Rok 2023 za nami, więc czas na małe podsumowanie. Będzie to podsumowanie numizmatyczne. Pokażę Wam 10 monet, które udało mi się właśnie w ubiegłym roku, a w zasadzie w tym, który dzisiaj się kończy, zdobyć. Monety, które są z różnych powodów dla mnie ważne i za którymi kryje się zawsze jakaś historia. Zapraszam Was na krótkie podsumowanie roku 2023. Witam Was na kanale Srebrne Prowokacje. Ta nazwa Srebrne Prowokacje w najbliższym czasie ulegnie zmianie. Na razie jeszcze rozważam, jak dokładnie kanał będzie nazywał się po nowym roku, ale już wiem, że zmiana będzie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, pamiętajcie o subskrypcji i o dzwoneczku, żeby nie ominęły Was kolejne materiały. No i słuchajcie, podsumowanie. Rok 2023 był rokiem dla mnie z punktu widzenia numizmatycznego, z punktu widzenia budowania kolekcji niezmiernie udanym. W licznych filmach, które w tym roku dla Was przygotowałem, pokazywałem Wam naprawdę bardzo różnorodne monety. Część z nich była związana z trzonem mojej kolekcji, czyli monetami Łacińskiej Unii Monetarnej, ale nie tylko. Udało mi się zdobyć zarówno monety nowe do kolekcji, których jeszcze nie miałem, jak i monety, które sobie wymieniłem na stany ładniejsze. Nabyłem również monety, które można powiedzieć z takiego kronikarskiego obowiązku warto by było mieć. I właśnie tutaj też przykłady takich monet będziecie mieli. Nie kosztują dużo, no a mając jakby kolekcję, czy chociażby przygotowując dla Was te materiały, no to tak trochę można powiedzieć wstyd było tej monety nie mieć. Mowa dokładnie o 5 złotówce z rybakiem, ale o tym za chwilę. Więc słuchajcie, postanowiłem, że przygotuję właśnie dla Was zestawienie takich 10 monet, które z jakiegoś powodu są dla mnie istotne i widzicie te monety tutaj na tacce. Kolejność, jeżeli chodzi o te monety, jest całkowicie przypadkowa. Jest to 10 monet najważniejszych, natomiast nie są one poukładane jakoś w jakiejś hierarchii, po prostu tak są rozrzucone. Powiem Wam szczerze, że żeby to urozmaicić, poukładałem je rozmiarami. Więc ani alfabetycznie, ani według ważności, po prostu 10 monet, które są ciekawe, które są z jakiegoś powodu ważne. No i słuchajcie, zacznijmy sobie od Wenecji. Łacińska Unia Monetarna, która no, została założona później niż ta moneta. Natomiast tutaj mamy standard, można powiedzieć, Łacińskiej Unii Monetarnej, czyli coś, co zostało zapoczątkowane przez Napoleona Bonaparte na monetach pięciofrankowych, które ważyły 25 gramów i było to srebro próba 900. Tutaj mamy dokładnie takie parametry. Natomiast tutaj mamy monetę z roku 1848, okres wiosny ludów, Republika San Marco, czyli Wenecja po prostu, z lwem świętego Marka na postumencie. Są dwa typy tych monet, jeden właśnie, gdzie lew stoi na postumencie, drugi bez postumentu. Moneta w bardzo ładnym stanie.
Jestem niezmiernie zadowolony, że udało mi się właśnie do kolekcji piątek taką monetę w tym roku zdobyć. I powodów jest kilka. Po pierwsze, no, jest to moneta rzadka. Nakład tej monety to 6011 sztuk według katalogu Ucoin. Natomiast pojawia się ona w sprzedaży. Nie jest to coś całkowicie nie do zdobycia, pojawia się do sprzedaży, natomiast rzadko. Natomiast drugim powodem, dla którego ta moneta jest dla mnie ważna, to to, że w tym roku nareszcie udało mi się Wenecję zwiedzić. Już sobie od paru lat właśnie to planowałem, no i w tym roku ten plan zrealizowałem. Zbiegło się to właśnie troszeczkę z zakupem tej monety, no i tym bardziej jestem zadowolony, że właśnie ta moneta do mojej kolekcji trafiła. Więc ładna piąteczka, 5 lirów, San Marino, Lew Świętego Marka, rzadka moneta. Druga pozycja, tak powiedziałem, że poukładałem je rozmiarami, więc tym razem coś malutkiego. To jest 50 centimów. Słuchajcie, 50 centimów. Również jesteśmy we Włoszech, tym razem w San Marino. I tutaj mamy 1898 rok i to jest jedyny rok, w którym ta moneta była produkowana właśnie w standardzie łacińskiej Unii Monetarnej. Nakład tej monety to tylko 40 tysięcy sztuk, 2,5 grama, srebro próba 835. I to, co jest ważne, to to, że tą monetą udało mi się zamknąć zbiór monet San Marino, no oczywiście bez monet złotych, natomiast srebrnych i miedzianych, czyli odpowiednio 5, 10, właśnie to 50 centimów, 1 lir, 2 liry, 5 lirów, czyli mam komplecik i ta moneta właśnie do mojego zbioru dołączyła, a to, co jeszcze jest ciekawe w tej monecie, to jej stan. Zobaczcie, w jakim ona jest pięknym stanie. Ona była oznaczona jako moneta mennicza. No i właśnie w takim stanie jest. Dobra, kolejna moneta. Te dwie monety, pierwsze, one są związane z zbiorem Łacińskiej Unii Monetarnej. Ale nie ma co ukrywać, że czasami, przynajmniej ja tak mam, nie wiem jak wy, dajcie mi znać w komentarzu, coś wam się spodoba i chociaż to w żaden sposób nie pasuje do kolekcji, do zbioru, który macie, no to po prostu chcecie taką monetę mieć. I tak było dokładnie w przypadku tej monety. Słuchajcie, talar z Królestwa Węgier, 1780 rok, Maria Teresa. Ta data i ta władczyni nie jest przypadkowa. Bardzo wiele talarów właśnie z wizerunkiem tej władczyni z 1780 roku, nowego bicia, jest w tej chwili w obiegu, czy są nadal produkowane przez mennicę wiedeńską. Natomiast tutaj mamy monetę węgierską i urzekła mnie po prostu tutaj ta kompozycja, te anioły z tym herbem Węgier, na dodatek jeszcze ta patyna, która na tej monecie jest po prostu, no jak to się mówi, chciałem mieć i mam. Naprawdę bardzo piękna moneta. Wizerunek Matki Boskiej.
Taki talarek. Średnica tego talara to 40 mm, jest to srebro próby 833, no i waży ta moneta około 28 gramów. Została wybita w Kremnicy, natomiast nakładu niestety nie znam katalogu Coin, tego nakładu nie podaję, a ja głównie z tego katalogu korzystam. Wracamy do standardu łacińskiej Unii Monetarnej, a tak jak w przypadku tych monet, tak jak w przypadku tej piątki, do monet, które w zasadzie są pierwowzorem tej Unii. Kolejna moneta to 1 lir. 1 lir, 1808 rok, Napoleon, ale jako król Włoch. I to jest właśnie przykład monety, którą udało mi się wymienić. Miałem też całkiem przyzwoitą, bo te monety zazwyczaj trafiają się w słabszym stanie, natomiast wymieniłem sobie właśnie na taką całkiem, naprawdę całkiem fajna, całkiem, całkiem przyjemna moneta. 5 gramów, srebro próba 900 jeszcze wtedy. Później w czasach łacińskiej Unii Monetarnej zostały te mniejsze monety zamienione na srebro próba 835. Ładna monetka. Nakład tej monety, słuchajcie, to 495 tysięcy, więc całkiem, całkiem mały. Zaraz pokażę Wam monety, w których te nakłady szły w grube miliony. Więc to jest kolejna moneta, to jest moneta czwarta. No i teraz mamy monetę piątą. Było coś małego, teraz coś większego, czyli 5 koron, Austria, rocznik 1900. Moneta niezmiernie popularna, bardzo łatwo dostępna, natomiast zazwyczaj w stanie dosyć mocno zużytym. Jest tych monet na rynku naprawdę sporo, natomiast stany zazwyczaj są słabe. Znaleźć tą monetę w takim stanie, jak tutaj widzicie, no nie jest tak łatwo. I przyznaję, że to jest właśnie jeden z przykładów, gdzie wymieniłem sobie tą monetę na ładniejszy stan. Zobaczcie sobie, jak tutaj światło na tej monecie operuje. Naprawdę detal, wszystkie szczegóły. Widać na niej delikatne ślady, zwłaszcza tutaj na brodzie władcy, delikatne ślady obiegu. Natomiast w tym obiegu musiała być bardzo krótko. Stan jest naprawdę jak dla mnie rewelacyjny. No i właśnie z tego powodu ta moneta w tym zestawieniu się znalazła. A jak powiedziałem Wam przed chwilą, tam mieliśmy niecałe 500 tysięcy nakładu, tutaj mamy ponad 8,5 miliona nakładu, czyli moneta, tak jak powiedziałem, popularna, natomiast w ładnym stanie, wbrew pozorom trudna do dostania. I kolejna monetka. Słuchajcie, znowu teraz przeniesiemy się w czasie znacznie, znacznie. Będą jeszcze starsze monety, natomiast tutaj idziemy do Polski Królewskiej. Ort. Słuchajcie, ort Jana Kazimierza, Jana II Kazimierza w Mennicy w Poznaniu.
Tak sobie jakiś czas temu zaplanowałem, że chciałbym mieć po jednej lub kilku dużych monetach właśnie odpowiednio z każdego władcy w Polsce. I tak sobie powoli, powoli ten plan realizuję. No oczywiście najlepiej tutaj by się prezentowały talary, no ale talary z Polski Królewskiej to jest coś, co jest całkowicie poza zasięgiem finansowym na chwilę obecną. No może jednego bym kupił, gdybym wszystkie te monety tutaj zamienił. No może by wystarczyło, tak? Ale to jeden, a gdzie reszta? Natomiast mamy orta w bardzo ładnym stanie. Jestem zadowolony z tej monety. Tak ona się prezentuje. No i ona dołącza do monet, właśnie do ortów gdańskich i bydgoskich Zygmunta III Wazy. Mam kilka trojaków jeszcze wcześniejszych Zygmunta Starego. Kiedyś zrobię Wam też materiał, pokażę Wam, jak ta kolekcja wygląda. Nie zbieram tego absolutnie na roczniki, raczej żeby wizerunkowo mieć właśnie kilka monet czy kilkanaście w zbiorze z Polski Królewskiej. Taki orcik. Idziemy dalej, przenosimy się, słuchajcie, do Wielkiej Brytanii. I tutaj kolejnie, podobnie jak w przypadku tej monety austriackiej, mam monetę z roku 1887 z wizerunkiem królowej Wiktorii. Moneta popularna, dostępna, natomiast w takim stanie, no to jest już coś trudniejszego do zdobycia. I podobnie jak w przypadku tamtych 5 koron, tą koronę również wymieniłem sobie po prostu najładniejszy stan. Miałem w innym roczniku, co prawda, ale ten wizerunek też całkiem przyzwoity. Natomiast no ten, powiem Wam szczerze, jest naprawdę, naprawdę super. No i jak już nieraz mówiłem, po prostu tutaj wizerunek świętego Jerzego i Smoka na rewersie tej monety, no to jest naprawdę, to robi robotę. No. Pięknie to jest zaprojektowane, pięknie się to prezentuje. No i jeszcze w takim stanie, jak tutaj widzicie, naprawdę, naprawdę moneta jest super. Jest super. Nakład tej monety, ja sobie tutaj z boku zerkam do ściągi, żeby tego nie pomylić, to tylko 173 tysiące sztuk, więc jak widzicie całkiem, całkiem niedużo. Kolejna moneta, znowu się cofamy troszeczkę głębiej w historię. A ta moneta jest o tyle ciekawa i specjalna, że dostałem ją na prezent, tak? I jest to folis z Bizancjum, prawdopodobnie z okresu pomiędzy rokiem 1078 a 1081. I ten folis jest o tyle ciekawy, że on mnie dosyć mocno tutaj motywuje, czy zachęca do zapoznania się właśnie z bogactwem Monet z okresu Cesarstwa Rzymskiego, czy też właśnie z okresu Bizancjum, bo jak zacząłem się tym tematem interesować, no to naprawdę tych monet jest sporo na rynku, czy też monet antycznych, jak na przykład monety greckie, częściowo w cenach zaporowych, ale jest sporo takich, które kosztują całkiem nieduże pieniądze i tak się zastanawiam po prostu, czy w przyszłym roku nie zrobić sobie takiego postanowienia, żeby właśnie coś z takich monet rzeczywiście już starszych, czyli posiadających około 2000 lat, sobie do kolekcji dołożyć. Z tego powodu ta moneta jest niezmiernie dla mnie ważna, cenna i ciekawa. I tak jak powiedziałem, jest to prezent, który dostałem. Słuchajcie, następna moneta. Następna moneta to znowu Łacińska Unia Monetarna. Moneta znowu, którą sobie wymieniłem po prostu najładniejszy stan. Jest to moneta pospolita, moneta z Alfonsem XIII, natomiast pospolita w stanie obiegowym, natomiast ładniejszą sztukę, podobnie jak w przypadku tej korony i tej pięciokoronówki, no nie jest wcale tak łatwo dostać. I tym bardziej jestem zadowolony, to jest zakup z mojej giełdy w Łodzi, wiosennej edycji tej giełdy. No i właśnie takie coś wtedy do mojego zbioru dołączyło. Alfonso XIII. I słuchajcie, jeżeli jesteśmy przy nakładach, tak jak Wam podawałem tam wcześniej, przykładowo tutaj było 6000 z hakiem, tutaj mamy 39 977, 39 milionów 977 tysięcy, czyli widzicie różnicę pomiędzy nakładem i rzadkością występowania tej monety i tej monety. No i słuchajcie, ostatnia moneta, którą sobie tutaj zostawiłem w tym zestawieniu, to jest 5 zł rybak. Popularna moneta. Moneta, która jest bohaterem bardzo wielu artykułów, czy też nowinek takich medialnych o tym, że sprawdź, co masz w szufladach, w kieszeniach, bo możesz być bogaty, znajdując właśnie monetę z rybakiem, tylko ci autorzy zazwyczaj <laughs> zapominają dodać, że to musisz jeszcze spełnić szereg dodatkowych kryteriów, czyli stan, rzadkość, rocznik, jakieś odmiany, które są i tak dalej. I ja powiem szczerze, no monety PRL-u różne takie obiegowe, w worku takim przechowywane miałem, one są zazwyczaj mocno wytarte, natomiast nie miałem rybaka w ładnym stanie. No i postanowiłem to zmienić i właśnie taki rybak z popularnego rocznika, bo tutaj mamy 74, czyli to jest moneta, która w takim ładnym stanie no, może kosztować niskie kilkadziesiąt złotych. Ładna moneta, dostępna moneta.
No i tak jak powiedziałem, troszeczkę wstyd, że jej nie miałem, no ale już teraz mam. Mam również w tym samym czasie sobie kupiłem jagody, bo z nimi była dokładnie ta sama historia, natomiast no rybak jest ładniejszy, lepiej się prezentuje i z tego też powodu wylądował właśnie na tej tacce. Więc słuchajcie, 10 monet z roku 2023, jak widzicie, rozrzut dosyć duży. Natomiast to, co powiedziałem, za każdą z tych monet kryje się jakaś historia, jakieś powody, które mną kierowały. Część tych monet pasuje bezpośrednio do mojej kolekcji, a część po prostu jest, bo naprawdę chciałem je mieć, jak na przykład ten talarek, czy na przykład te 5 złotych. Słuchajcie, dajcie mi znać w komentarzu, co wy myślicie właśnie na to, jak dla Was ten rok 2023 kolekcjonersko się zakończył udanie, czy udało się coś ciekawego do zbioru dołożyć. Niezmiernie tutaj jestem ciekawy Waszych opinii. Korzystając również z okazji, chciałem Wam życzyć wszystkiego najlepszego na ten zbliżający się 2024 rok. Jeszcze pełne życzenia złożę w filmie, który planuję opublikować 1 stycznia. Natomiast już teraz, gdyby ktoś tam ten film ominął, składam najserdeczniejsze życzenia. Oby również był ten rok dla Was ciekawy, numizmatycznie, bogaty, jeżeli chodzi o rozbudowanie kolekcji. No i przede wszystkim szczęścia i zdrowia, no bo to nam zawsze wszystkim jest potrzebne. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam na kolejne filmy. Dzięki, cześć.